Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Powoli dobiega końca karnawał, a my w naszym programie chcemy m.in. powiedzieć o tym, jak mieszkańcy naszej dzielnicy bawią się na imprezach organizowanych przez Ratajskie Domy Kultury. Zapraszam.
I zobaczymy, co się stanie z tym galaretowatym płynem, który tu jest w środku, gdy poddamy go działaniu siły odśrodkowej. Zakręcimy tym kołem. I co się z tym płynem dzieje?
On robi taki jakby
Taka dziura się robi, dokładnie.
Jak działa siła odśrodkowa, na czym polegają zasady dynamiki Newtona, co to jest lepkość cieczy i jak płynie prąd. Ciekawi świata mogą poznać odpowiedzi na te pytania w Laboratorium Wyobraźni. Mieści się ono w Poznańskim Parku Naukowo-Technologicznym, a w czwartek 28 stycznia udali się tam półkoloniści z Domu Kultury na Pięterku.
Można się tutaj dowiedzieć czegoś fajnego, czegoś nowego, no i można miło spędzić czas, szczególnie w czasie ferii, kiedy nie mamy jakichś innych zajęć, możemy w jakiś sposób taki kreatywny spędzić wolny czas.
Pani Kasia i pani Magda z Laboratorium Wyobraźni zaproponowały dzieciom kreatywne zajęcia w pracowni chemicznej. Półkoloniści mogli zrobić swoje własne mydełko albo odlew gipsowy. Wiele emocji wzbudziło rozszyfrowywanie informacji napisanych na papierze fenoloftaleiną, a także rozpuszczanie styropianu w acetonie.
Oglądamy, co się dzieje.
Rozpuszcza się. Wow, zmniejszyło się. Zmniejsza się. Nie.
Półkoloniści z Domu Kultury na Pięterku z półkolonii wrócą na pewno z bardzo dużą wiedzą i z wiadomościami, których nie mają jeszcze w szkole, bo fizyka dopiero jest w gimnazjum.
To prawda, fizyka dopiero jest w gimnazjum, ale myślę, że każdy czas dla ucznia jest wart tego, żeby się czegoś nowego nauczyć. Właśnie dlatego tu dzisiaj przyjechaliśmy i odwiedziliśmy Laboratorium Wyobraźni.
Powiedzmy, co jeszcze oprócz tego, że byliście właśnie w Laboratorium Wyobraźni, robiliście w ciągu całych ferii?
W ciągu ferii dużo się działo. Mieliśmy przede wszystkim dużo warsztatów kreatywnych, warsztaty tworzenia mydełek. Oczywiście musimy wspomnieć o wycieczkach do lasu. Mieliśmy rajd zimowy, ognisko z pieczeniem kiełbasek, odwiedziliśmy 2 razy kino i na zakończenie turnusu niespodzianka od nas, od całego pięterka, malowanie buziek. Każde dziecko wyszło z jakimś niesamowitym rysunkiem na twarzy.
Jeszcze na koniec wróćmy do tego miejsca, w którym jesteśmy. Powiedzmy, co się dzieciakom tutaj najbardziej podobało?
Myślę, że najbardziej podobały mi się te warsztaty chemiczne, podczas których mogli stworzyć odlewy z gipsu i mydełka. To, że ubrali fartuchy, założyli rękawiczki jednorazowe i założyli takie okulary ochronne, myślę, że poczuli się jak tacy prawdziwi chemicy.
Tak roztańczony i rozśpiewany był Dom Kultury Jubilat na osiedlu Tysiąclecia. Swojski klimat zapanował tam w ostatnią niedzielę stycznia, a przy biesiadnej muzyce bawiło się ponad 200 mieszkańców Rataj.
Mamy dzisiaj drugą ratajską galę piosenki biesiadnej. Frekwencja jest bardzo duża. Jest ogromne zainteresowanie. Było nam przykro, że musieliśmy odmawiać, ponieważ bilety rozeszły się bardzo szybko. Także niestety nie wszyscy mogli przyjść, którzy byli zainteresowani.
Ci, którzy przyszli, zadbali o odpowiedni strój, panie postarały się o ludowe akcenty swoich kreacji. Inwencją popisali się również niektórzy panowie. Do przyjścia w ludowych strojach zachęcali uczestników organizatorzy.
Organizatorem są trzy domy kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych. Jest to Dom Kultury na Pięterku, Dom Kultury Polansto i Dom Kultury Jubilat. A dzisiaj gościem, który będzie prowadził całą imprezę, jest zespół Swojskie Chłopaki.
Tu jest twoje miejsce, tu masz swój ciasny, ale własny dom. Tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom.
Swojskich chłopaków wspierał poznański artysta kabaretowy Paweł Kuleszewicz, który biesiadne piosenki przeplatał skeczami i monologami.
Gdy chuligani na przykład napadną dziewczynę piękną albo chociaż ładną, ja zjawiam się na koniu, przekuwam ich szpadą i jej wręczam bukiet róż lub tulipanów. Piękne, nie? Lecz gdzie dzisiaj znaleźć chuliganów? I tak się, proszę Państwa, snuje Zachalek szelestem. Bardzo mi przykro. Podrywacz jest.
To z pewnością nie ostatnie biesiadne spotkanie w Domu Kultury Jubilat.
I gorzałkę piją, z góry spoglądają, wszystkich oczy mają.
Ostatni tydzień karnawału to jest taka okazja, żeby się wyszaleć. Zostało już niewiele czasu i właśnie taka okazja nadarza się tutaj w Domu Kultury Jagiellonka na osiedlu Jagiellońskim. Bal nosi tytuł Na Królewskim Zamku.
Dokładnie. I tak jak widać tutaj dookoła, ja tu będę musiała każdą zaraz zaprezentować, mamy pełno księżniczek, mamy księżniczki różowe w tym roku. Czyli kto jest różowe, to kto? Jaka postać z bajki?
Ja.
Ty, a to kim jesteś? Po prostu różową księżniczką?
Simmer i Jestem Simmer.
Aha, jesteśmy Simmerami, to są te różowe, a niebieskie księżniczki to są Elzy, tak? Tak, i dlatego <laughs> królują dzisiaj na baliku nasz... Ej, Kopciuszek też jest niebieski, <laughs> królują barwy różowo-niebieskie.
Powiedzmy, co na takim balu dzieciaki robią.
Co robicie na takim balu? Myślę, że przede wszystkim dobrze się bawią, spędzają <laughs> razem fajnie czas. Jak widać, humory wszystkim tutaj dopisują. No i przede wszystkim w fajnej, tanecznej atmosferze mogą zrobić coś innego, mogą troszeczkę potańczyć, troszeczkę się wyszaleć, spędzić miło czas. Tak, zielony kolor też jest. Przepraszam najmocniej. Zielony też jest. Czerwone też się zdarzają.
Księżniczki, wróżki, biedronki i inne różnokolorowe bajkowe postaci wzięły udział w konkursach, zabawach oraz nauce tańca. Instruktorki grupy Kolejorz Girls nauczyły najmłodszych na przykład kankana.
Uwiać, dobrze! I wysoko! I jeszcze! Hop! No to ostrożnie, nie uderz się w głowę.
A na koniec nie mogło zabraknąć wyboru króla i królowej balu. Jury oceniało najbardziej pomysłowe przebrania. Z powodu niedostatku panów w tym roku na tronie w Jagiellonce zasiadły dwie królowe. Wielkopolska przyroda jest piękna także zimą. Wiedzą to wszyscy, którzy brali udział w rajdzie pieszym pod hasłem Dokarmiamy zwierzęta. A kto jeszcze na takim rajdzie nie był, ma szansę przekonać się w sobotę 13 lutego. Do udziału zaprasza ratajski oddział PTTK, a turyści wybiorą się już po raz 21 do Wielkopolskiego Parku Narodowego.
Dyrekcja Parku Narodowego nas przyjmuje i przekazuje nam, jak chronić zwierzęta w czasie zimy. Robimy to po raz 21 na terenie Parku Narodowego i dzięki tej dyrekcji, która sponsoruje nam, powiedzmy, ognisko, jest przedstawiciel dyrekcji, mówi, co wolno, co nie wolno w parku. Są trzy trasy.
Trzy podstawowe: Strzebawia, Rostówko, Zmosiny i Puszczykówka. No i oczywiście czwarta trasa to jest trasa dla seniorów. To jest trasa pieszo autokarowa. 3 kilometry seniorzy też potrafią przejść.
Meta tegorocznego rajdu tradycyjnie będzie zlokalizowana w Osowej Górze. Uczestnicy na mecie otrzymają odznakę oraz grochówkę z kotła.
Zgłosić się trzeba w oddziale PTTK Jagiellońskie 12 w poniedziałki i czwartki od godziny 18 do 19. Zapraszamy.
Wszelkich informacji na temat rajdu udzielają także ratajskie domy kultury, a organizatorzy zapewniają, że załatwią piękną zimową pogodę.
Zapraszamy do Wielkopolskiego Parku Narodowego 13 lutego oczywiście tego roku. Pogoda będzie na pewno ładna. W tej chwili widzimy, jak widzimy. Jest śnieg, nie ma śniegu, ale 13 na pewno będzie śnieg.
Ponieważ nie zdarzyło się, żeby prognozy Mieczysława Silnego się nie sprawdziły, wypada już tylko przygotować się do zimowej wycieczki. Trzymamy w rękach takie czerwone lizaki, ale nie będziemy ich zjadać teraz, ani nie będziemy reklamować słodyczy. Lizaki mają kształt serca, to znaczy, że zbliżają się walentynki, a Dom Kultury Jagiellonka, w którym teraz jesteśmy, ma z okazji walentynek specjalną ofertę, specjalne zaproszenie. Co się będzie działo z tej okazji w Jagiellonce?
Zapraszamy wszystkich mieszkańców Rataj w piątek 12 lutego na koncert walentynkowy. Wystąpi pani Elżbieta Porada z najpiękniejszymi ariami operetkowymi.
Żeby przyjść na ten koncert, trzeba pobrać bezpłatną wejściówkę. Kiedy można się zgłaszać po te wejściówki do Jagiellonki?
Po wejściówki można się zgłaszać od poniedziałku do piątku w godzinach od 15 do 19. Serdecznie zapraszam.
W Kulturze pod ręką to już wszystko. Na kolejne wydanie naszego programu zapraszam Państwa premierowo w piątek 12 lutego o 16:30. Do zobaczenia.